Powstanie Warszawskie było wielkim, bohaterskim zrywem setek tysięcy cywilnych mieszkańców naszego miasta, no i oczywiście przede wszystkim żołnierzy wspaniałej Armii Krajowej. To wielka, bohaterska walka miała miejsce w wielu miejscach Warszawy, ale również na terenie Politechniki Warszawskiej, gdzie batalion Golski toczył ciężkie boje z przeważającymi siłami Wehrmachtu. Ludzie, którzy wówczas walczyli, ponieśli ogromną ofiarę, większość z nich zginęła. Ci, którzy jeszcze dzisiaj są wśród nas, powinni być przez nas zauważani, powinniśmy im dziękować. Pamiętajmy o nich. Wysyłajmy do nich chociażby takie karteczki, niewielkie, które są dowodem naszej ogromnej wdzięczności, iż ponosili i ponieśli wielką ofiarę zdrowia, a niektórzy i życia za wolność naszej ojczyzny.